Witam Was w zwiastunie przygod-, przygód jedenastu Pet Shopów. W tym zwiastunie pokażę Wam kilkunastu aktorów. Pierwszym aktorem będzie, będą dw-, dwójka bliźniaków, Rio i Chelsea. Hej! Jestem Rio, a ja Chelsea. Dzień dobry i pozdrawiamy. Tak, wyglądają bardzo słodko razem. Następną postacią będzie mój słodki króliczek, który nazywa się po prostu Królik. Test! Nic specjalnego nie robi. No i następną osobą będzie świnka Pepe. Świnka Pepe bardzo lubi jeść. Zresztą sami zobaczycie. Uuu. Strasznie się najadłam i mam ochotę na więcej. O, Kamela! Dzięki i pozdrawiam. I naszym ostatnim gościem będzie James. James to bardzo fajny husky, który kocha się bawić. Jestem James. Ba- bardzo Was lubię i mam nadzieję, że będziecie oglądać wszystkie odcinki przygód jedenastu Pet Shopów.